Witam Was bardzo serdecznie dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na maratonie I S M dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaczniemy go od praktyki dwudziestu jeden pokłonów, a skończymy na krótkiej medytacji. Jeżeli ktoś z Was nie może wykonać z różnych powodów dwudziestu jeden pokłonów, proszę usiądź wygodnie, wyprostuj kręgosłup i głęboko oddychaj, skupiając swoją uwagę na centrum mocy. Z wdzięcznością za każdą chwilę, każdą sekundę Twojego życia. Po prostu bądź. Przywitajmy pełną obecność swojej wewnętrznej przestrzeni. Stań wygodnie, wyprostuj kręgosłup i z czułością wznieś dłonie wysoko do góry. Skłoń się i wykonaj dwadzieścia jeden pokłonów. Dziękuję Matce Ziemi i Ojcu Niebu za ich miłość i wsparcie. Otacza mnie bezpieczeństwo i bezwarunkowa miłość. Chłonę miłość, która pozwala mi na pełnię życia. Przebaczam sobie i innym. Odpuszczam, odpuszczam, odpuszczam wszystkie zablokowane emocje.
Uwalniam się od oporu i kontroli. Jestem, jaka jestem. Jestem pełna spokoju, harmonii i światła. Akceptuję swoją wewnętrzną przestrzeń. Akceptuję swoją zewnętrzną przestrzeń. Jestem wypełniona miłością. Otacza mnie pełne błogosławieństwo światła. Wnika we mnie pasja życia. Jestem wdzięczna za cud, jakim jestem. Dziękuję za swoje życie.
Jestem bezpieczna, spokojna i pełna gotowości do przyjęcia darów Wszechświata. Jestem zakochana w życiu. Kocham siebie. Obfitość wypełnia każdą komórkę mojego ciała. Wysyłam miłość do wszystkich istot na całym świecie, kosmosie i inności. Jestem miłością i czystym światłem. Po ostatnim pokłonie usiądź wygodnie, wyprostuj kręgosłup i rozluźnij się. Weź wdech i delikatny wydech.
Rozluźniając całe swoje ciało, odpocznij, zrelaksuj się. Z każdym kolejnym wdechem i wydechem, relaksując jeszcze bardziej. Poczuj, jak grawitacja relaksuje Twoje ciało i ściąga je delikatnie ku ziemi. Poczuj, jak coraz głębiej zanurzasz się w głąb Matki Ziemi, jeszcze głębiej, czując jej centrum i świetlistą obecność. Poczuj jej wsparcie, jej odżywienie każdej komórki Twojego ciała, jej matczyną miłość. Poczuj, jak otula Cię, jak matka otula swoje dziecko czystą, bezwarunkową miłością, czując bezpieczeństwo i wsparcie. Poczuj, jak Twoje korzenie rozświetlają się, a czysta, pozytywna energia od centrum Matki Ziemi przez całe Twoje ciało uda, miednicę, brzuch, klatkę piersiową, ramiona, gardło, głowę. Przechodząc przez czubek Twojej głowy, łączy Cię z centrum energii Wszechświata, z Ojcem Nieba. Poczuj Jego siłę, Jego moc, Jego czystość i wsparcie w każdym momencie Twojego życia. Wyobraź sobie świetlistą kulę nad swoją głową, która delikatnie rozchodzi się na całe Twoje ciało, rozświetlając je, oczyszczając i uzdrawiając każdą komórkę, każdy organ w Twoim ciele. Poczuj, jak całe Twoje ciało wypełnia się czystym światłem. Zauważ, jak rozświetla się Twoje ciało. Zeskanuj je od góry do dołu. Zauważ, czy gdzieś nie zakotwiczyła się jakaś emocja, czy gdzieś jakieś napięcie nie zatrzymało się w Twoim ciele. Jeżeli tak jest, zatrzymaj się w tym miejscu i skąpuj swoją świadomością to miejsce.
Zauważ jego kształt, jego temperaturę. Może pojawi się jakiś obraz. Przywitaj to uczucie. I z kolejnym wdechem i wydechem rozpuść to miejsce, wpuszczając tam swój oddech, czyste światło i swoją miłość. Weź wdech i wydech. Rozpuść dogłębnie to miejsce. Niech rozświetli się i pozostanie tylko czyste światło w całym Twoim ciele. Oddychaj głęboko. Poczuj, jak delikatna energia przechodzi od czubka Twojej głowy do stóp, od stóp do czubka Twojej głowy. Poczuj, jak subtelna jest ta energia, bez blokad, bez napięcia, swobodna. Z kolejnym wdechem unieś delikatnie wewnętrzną stronę swoich dłoni do góry, unosząc swoje dłonie delikatnie na wysokość pięciu do dziesięciu centymetrów. Pomału, jeszcze wolniej, czując wyrównanie
In my dream,
do.
I
Z kolejnym wdechem przenieś dłonie na wysokość klatki piersiowej i delikatnie otwórz je, wypuszczając ze swojego serca cudowny promień miłości. Z wydechem delikatnie zamknij do końca i otwieraj, rozszerzaj. Poczuj, jak z Twojego serca wydobywa się czysta miłość. Wyślij tę miłość do wszystkich istot na tej ziemi, do swoich bliskich, do swojej rodziny, przyjaciół, wszystkich ludzi na całym świecie. Z kolejnym wydechem zatrzymaj delikatnie, tak jakbyś przytulał największy skarb, największy dar swojego życia. Poczuj go całym sercem i rozszerz na całą przestrzeń. Jeszcze raz delikatnie domknij, zatrzymaj, poczuj tą potęgę, tą moc, ten cudowny dar, Twój dar. Otwórz go i rozszerz jeszcze mocniej, jeszcze bardziej.
Delikatnie przenieś dłonie na swoją klatkę piersiową. Poczuj bicie swojego serca. Podziękuj mu. Przenieś jedną dłoń na centrum mocy, czując wyrównanie, harmonię i spełnienie. Przenieś drugą dłoń na centrum mocy. Połącz dłonie razem. Poczuj wdzięczność za swoje życie, za każdą jej chwilę, za każdą sekundę, za ten cudny dar, jakim jesteś i za tą cudowną podróż, jakim jest Twoje życie. Pokłoń się sobie, swojej istocie, którą jesteś.
Dziękując swojej wewnętrznej przestrzeni, pokłoń się wszystkim z lewej strony, wysyłając im swoją miłość i światło. Pokłoń się wszystkim z prawej strony, wysyłając im miłość i czyste światło. Dziękuję Wam, kochani, za tą cudowną praktykę. Życzę Wam wspaniałego dnia, pełnego radości, światła i inspiracji. Jesteśmy czystym światłem.